Zapraszam na unboxing Food Chain Magnate gry podstawowej wraz z dodatkiem ketchup i inne pomysły. Co my tutaj mamy? W pudełeczkach od razu widać mipelki. To są napoje, woda, burgery i pizze. Czyli to wszystko, co będziemy produkować w naszym fast foodzie. Ok. Karty. Podstawą gry tutaj są karty. Prezes, bardzo ważna osoba, bo od niego wszystko będzie się zaczynało. Będziemy na początku gry zatrudniać kierowników i pracowników. Czyli tutaj talia samej wierchuszki, tak, prezesi, kierownicy i tutaj pierwsze osiągnięcia. Pierwsze wydane co najmniej 20 dolarów na pensję. No myślę, że to nie powinno być się długo czekać na coś takiego. Ok, kolejna talia kart. Co tutaj się kryje? Rezerwa. Ok, to na początku gry też będziemy deklarować, ile kasioru chcemy włożyć. 300, 100 czy 200 dolarów. To będzie zależało, długość gry będzie od tego zależała. Ok, kolejne osoby. Mentor, trenerzy, kierownicy do spraw rekrutacji, instruktorzy i tak dalej. Zatrudnij jednego pracownika. Tak, każda z tych kart osób ma jakąś własność. Osiągnięcia, nie będziemy już wszystkich oglądać. Chłopiec na posyłki i inne rodzaje karty. Kierownicy też czerwone karty też są bardzo istotne. Pierwszy przygotowany burger i tak dalej, czyli talia osiągnięć. Mamy tutaj kasiorę w nominałach 1, 5, 10, 50. Czyli kto grał w Monopoly, to będzie wiedział, o co chodzi. Woreczki. I tak, karta menu, czyli dla każdego struktura firmy, co, jak, kto kogo może zatrudniać i jakie są osiągnięcia, żebyśmy wiedzieli, na co czekać. Instrukcja.
Żetony do wyciskania. Tutaj są nasze restauracje. I kafelki miasta, na których będziemy budować sieć fast foodów. Tutaj są budynki i różnego rodzaju marketingowe możliwe reklamy, tak, poczta i tak dalej, i tak dalej. I na koniec jeszcze jeden kafelek. Dobra. Co mamy dodatkowego w keczupie? Oczywiście instrukcja. Ketchup. Nie jest to duża instrukcja, 14-15 stron. Hu, hu, hu. Towar jakieś takie wielkie, więc zakładam, że to będą większe nominały. Ale nie wiem. Nowe talie kart, nowe osiągnięcia, nowe jakieś tam rezerwy, nowi pracownicy, pomocnicy, kolejne osiągnięcia, karty dań, czyli opis elementów i nowej struktury ścieżek kariery, marketingu, tak, co gdzie można reklamować. No tutaj, tak, tutaj też są takie. No i nowe elementy, nowe miejsca. Coś tutaj będzie ciekawego się działo. Freeway, jakieś, nie wiem, na autostradzie coś reklamy. Tutaj nasze logotypy naszych fast foodów. Ok, kolejne elementy miasta. Ciech. Tar under truck. Ok, czyli będziemy zmieniać kolejność. Czyli być może będziemy mogli jakoś łączyć elementy. Czasami bardzo to dziwnie wygląda i można siedzieć na odludziu na przykład. Dzięki i zapraszam do subskrybowania, oglądania i tak dalej.